Siemanko, z tej strony Agro Łuki i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w 36. odcineczku na serii Na Polskiej Wsi. I w kolejnym odcinku, widzowie, będziemy robić, co będziemy robić, to się zaraz przekonacie, ale widzowie, na samym wstępie chciałbym was poprosić o 10 łapek w górę, to będzie kolejny film z tej serii i widzowie, lecimy po 200 subskrypcji na kanale, bo już nam brakuje 5 subskrypcji, więc fajnie jakbyśmy wbili jak to do końca miesiąca 200 subskrypcji, czyli października, więc kto jeszcze nie ma suba, no to niech kliknie tam na dole, no bo mnie to motywuje do dalszego nagrywania, jak zostawiacie subiki, łapki w górę i komentarze i widzowie napiszcie hashtag budynek, a ja wam przypnę serduszko i widzowie tak. Tutaj widzowie tak. I co będziemy widzowie robić, tak szczerze? I co będziemy widzowie tak szczerze robić? Jak widzicie widzowie, Władek tutaj stoi po ostatnim odcineczku, widzowie, wyremontowałem Władka. To nie było widzowie takie wyremontowanie, bo tylko tam kabinę, tam maskę widzowie kupiłem nową, pomalowałem ją, te obciążniki nawet się nie pokali, więc to tylko założyłem i widzowie, Władek wygląda jak nowy, lampy widzowie jeszcze nowe kupiłem i widzowie, Władek wygląda na jak nowy, więc nie wygląda widzowie jakby był jakimś, żebyśmy walnęli, więc chyba pan Ryszard będzie zadowolony jak zobaczy, że Władek taki ładniutki zostawił i no po prostu fajnie Władek stoi. Polonez widzowie też tu stoi, Polonez widzowie stoi po ostatnim odcineczku widzowie. I widzowie tutaj widzowie pan Ryszard kupił nowy ciągnik z turem widzowie, dwusekcyjnym. Takiego samego widzowie tura se kupił jak my mieliśmy, jak to przy 60. Tutaj łyżkę, kurde, Ursus 4512, 60 koni on ma, no 60 koni z tego co się nie mylę. Napiszcie widzowie w komentarzach, czy ten Ursus ma 60 koni. Tak, widzowie, ma 60 koni, bo mi się pomyliło widzowie z innym Ursusem, ale dobra, nieważne. Ursus widzowie, zaraz będziemy nim jechać. Poczekajcie widzowie.
Dobra. Zobaczyłem, widzowie, już, ale dobra. Tutaj, widzowie, mamy pług czwórkę. Widzowie. Pan Ryszard mówi, widzowie, że ten Ursus z tym pługem, widzowie, da radę, ale ja w to, widzowie, jakoś nie wierzę, że Ursus 60 koni da radę, bo nasz Zetor, który miał tam chyba 70 koni ponad i ledwo co ciągał czwórkę pług. I w to nie wierzę, że Ursus 60-konny, że on da radę z tym czteroskibowym pługiem, ale dobra. Ale jak da, ale jak pan Ryszard mówi, no to mówi, widzowie, prawdę, no bo jest lepiej doświadczonym rolnikiem niż my. Więc tak. Też, widzowie, zobaczymy. Też, widzowie, też. Samochód, widzowie, stoi jak stoi, tutaj też. I widzowie, jak na razie tylko on ma jedną maszynę, więc, bo on ma, widzowie, maszyny wszystkie. To piszcie, widzowie, w komentarzu, jak chcecie zobaczyć, gdzie pan Ryszard ma wszystkie maszyny, no to napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli taki odcinek, to wam mogę pokazać, gdzie ma wszystkie maszyny pan Ryszard. No dobra, widzowie, odpalamy tego Ursuska. A, widzowie, jeszcze zapomniałem, że ten Ursus ma jak to? Jest droższy niż nasza 60. To na pewno, ale widzowie, nie przedłużając, wsiadamy do Ursusika. Wsiadamy i, widzowie, pali z pierwszego, kurde. Kurde, tutaj już jest joystick w tym turze, nie to co ten. Ej, co ja mam takie lagi, widzowie? Tutaj, widzowie, jest joystick, kurde. Kurde, widzowie. Dobra, jedziemy. Kurde, pompa dobra, widzowie, tak patrzę. No dobra, widzowie, pompa, więc fajnie. Więc, widzowie, zajebiście pompa dobra. I widzowie, patrzcie, widzowie, patrzcie, widzowie. Patrzcie, widzowie, co za zestaw. No zestaw, widzowie, niemiłosierny. Ale i tak, widzowie, ten a propos tego pługa, no to i tak w to nie wierzę, że ten Ursus da radę z takim pługiem, ale dobra. Ale widzowie, patrzcie, widzowie, jaki zestaw, kurde. Zaraz, widzowie, poczekajcie, widzowie, ustawię łyżkę tak jak w realu, która też tak. Łyżka ustawiona tak jak w realu, nie, no nie jest jeszcze ustawiona. Bo prawdziwa łyżka, o, widzowie, tak, widzowie, patrzcie, widzowie, patrzcie, widzowie, i się uczcie.
Zawsze widzowie tak sobie łyżkę ustawiam w realu, jak jadę na pole, więc tak. Tur widzowie jeszcze tak szczerze do góry. O, w sumie do domu i widzowie patrzcie. Patrzcie widzowie, jak to pięknie wygląda. Normalnie widzowie to pięknie. Też widzowie sobie tak łyżkę ustawiam w realu, ale dobra, nie przedłużając, jedziemy na pole. Na pole widzowie. Na pole widzowie jedziemy. Jedziemy widzowie. Tutaj też jedziemy widzowie. Tutaj widzowie tylko musimy no niestety przez drogę przejechać. No bo tutaj widzowie oszemy widzowie, ale od czego widzowie by tu zacząć? Czy od tutaj od pola, czy od boku, czy od środka byśmy sobie porali, tak szczerze. Gdzie tu widzę środek? Środek to jest chyba gdzieś tu. Przy tej choince. To dobra, co widzę położymy od środka, tak pierwszy raz na tej serii sobie położymy nasz od środka, więc tak, kurde. Widzowie, czy ten Ursus da tak szczerze radę, to ja nie wiem. Zaraz widzowie też zobaczymy ustawienia pługa tego, bo... Ej, co mi się kamera stała? Dobra. Opuszczamy. O, kurde! Kopię widzowie się. Kurde widzowie. Trzeba ustawić widzowie dobrze pług. No, trzeba odkręcić widzowie, no bo tam ostatnia skiba widzowie słabo bierze. Trzeba odkręcić. Odkręcimy, dobra, odkręciliśmy. Ale widzowie, ta ziemia, no to... Pan Ryszard jednak miał rację, że ten Ursus daje jak to radę z tym pługiem. No bo tutaj widzowie ziemia jak to. Piaski widzowie są, piaski widzowie są. To jest widzowie pole na piaskach, jak sami możecie zobaczyć, pole na piaskach, więc tak. No piaski widzowie, nie to co nasze byli pola, że tam była glina jak to na wszystkich polach, więc tak. Ale widzowie, w sumie widzowie 5 minut odcinka, ale to my widzowie nic nie poraliśmy, więc jedziemy. W skrócie mówiąc, widzowie, to jedzie, tak szczerze jedzie. Widzowie, też napiszcie widzowie, czy macie takiego Czy też widzowie możecie napisać, kto ma takiego Ursusa i czy ten Ursus by dał radę z takim pługiem czteroskibowym, ale na polach, na piaskach. Ale widzowie ale widzowie dałby ten radę, tak szczerze, bo widzowie jak 60 da radę, jak dała radę z czteroskibowym na piaskach, no to Ursus 60-konny, no to na pewno widzowie musi dać jakoś radę, więc nie wierzę widzowie, żeby nie dał rady. Tutaj widzowie, ale widzowie tu szybko idzie, tak szczerze. Widzowie, jedziemy. I widzowie tutaj ten... Kurde, widzowie, jak to szybko idzie to pole. Jak ja bym widzowie się nie spodziewał, że to pole tak szybko nam pójdzie. To widzowie, to orka idzie, patrzcie widzowie. To widzowie, tam szybko to idzie. I też widzowie, tak jak mówiłem na początku, zostawcie jak to te subika, łapkę w górę, bo to widzowie mnie motywuje do dalszego nagrywania i do końca widzowie roku tego chciałbym wbić bynajmniej 500 subskrypcji na tym kanale, więc strzelcie tego subika, łapkę w górę i zostawcie miły komentarz. Ja będę widzowie naprawdę zadowolony, więc tak, bo ja się widzowie wam no staram widzowie się dla was nagrywać odcinki, żeby było co drugi dzień odcinki, więc tak, ten odcinek widzicie w piątek, z tego co się nie mylę. Tak, w piątek, bo widzę w poniedziałek odcinek, środę, czyli dobrze powiedziałem, w piątek ten odcinek widzicie, jak dobrze pójdzie po mojej myśli, więc tak, bo ja widzowie nagrywam jak to trzeci odcinek pod rząd, bo na poniedziałek nagrałem, na środę nagrałem i na piątek nagrywam, więc tak, bo na niedzielę widzowie nie będę odcinka nagrywał, bo odcinek widzowie nagram po prostu widzowie nagram odcinek jak to się widzowie nazywa, w piątek po prostu nagram ten odcinek, albo w sobotę na niedzielę, jak widzowie, no po prostu nagram, bo nie chcę widzowie jakiegoś byle jakiego widzowie odcinka nagrać, tylko dobre, ja chcę widzowie odcinek nagrać, tak jak zawsze nagrywam dobre odcinki widzowie, no bo mi się te wszystkie odcinki, jakie są na tym kanale, no to mi się oczywiście podobają widzowie, jak mi się to, więc tak, też możecie napisać, Czy byście też widzowie możecie napisać, jakie gry byście chcieli na tym kanale. Nowe jakieś, oprócz farminga. Możecie napisać, jakie gry byście chcieli. Ja to widzowie mogę nagrać, tak szczerze, więc tak. Ja widzowie mogę nagrać jakąś grę chętnie, więc że tylko napiszcie mi, jaką grę chcielibyście, więc ja to nagram widzowie, więc tak. Kurde widzowie, ale ta orka tak szczerze szybko idzie. Nigdy widzowie bym się nie spodziewał, że ta orka tak szybko pójdzie, tak szczerze. Nigdy widzowie bym się nie spodziewał, tak szczerze. Co jak co, ale bym się nie spodziewał, że ta orka tak szybko nam pójdzie. Dobra, no. Tutaj widzowie, zaraz tu będzie koniec, tak szczerze, kurde. Jak tu widzowie parę przejazdów i tego pola będzie koniec. A, widzowie, nie mówiłem widzowie wam, co ja oram, tak szczerze. To oram widzowie poplon na Ryszarda polu. Więc tak. Więc widzowie tak. Więc tak. Tam, no bo ten pan Ryszard mnie poprosił, widzę, że zaorał po prostu to pole, bo on nie ma siły, więc tak. Więc widzowie tak. No niestety. Ryszard nas, Ryszard, ty draniu, oddaj rower. Więc widzowie tak. No to Ryszard. Ryszard to Ryszard, więc tak. Jedziemy widzowie, ale widzowie to szybko idzie. Kurde, widzowie. Ten Ursus to naprawdę widzowie bez problemu ten pług czwórkę ciąga i to on bierze widzowie całą odkładnicę, tak szczerze, więc w sumie całą skibę on widzowie bierze, tak szczerze. Orka widzowie naprawdę gruba jest. No aż to zakrywa widzowie. Jeszcze tu chyba ze dwa przejazdy będą i będzie koniec. Więc widzowie będzie pięknie. Więc widzowie będzie dobrze, tak szczerze. I widzowie tak. Jedziemy tak szczerze. Ten tu, dobra. Jedziemy widzowie tutaj.
A, widzowie, co pojedziemy tutaj tak szczerze w kółko, bo odorzemy se tutaj od pola. No bo ten zawsze będzie, odłożymy se trochę od pola, widzowie, więc tak. Narzucimy se trochę na miedzę to. Kurde, widzowie, jak to szybko mija, tak szczerze. Jakaś... Aha, dobra. Tak szczerze, widzowie, ten odcinek mi szybko minął, tak szczerze, to się wydawało. Wcale mi, że minął tak szczerze 5 minut, a szybko mija to orka, tak szczerze, ale dobra. Poprzednik, widzowie, co zrobimy na końcu. A, cofniemy, widzowie, już se ten. Nie będziemy jak to ciekawić, widzowie. Paliwa, widzowie, mu tutaj dojedziemy, widzowie, do końca i sprawdzimy paliwo, tak szczerze. Co jest? Dobra, widzowie, co jest? Dobra. No ale widzowie, fajnie to jest. Co jest, kurde? Kurde, widzowie, pług się jak to oberwał, to te. To się, widzowie, oderwało. Kurde, widzowie. Patrzcie, widzowie, to się oderwało i dlatego się odczepił ten pług. Zajebiście, widzowie. Kurde, widzowie. Ach, widzowie, miał być piękny odcinek, a wyszło jak wyszło. No niestety. Ale dobra, widzowie. Pług zepsuty, ale bynajmniej sobie pooraliśmy. Ponad połowę pola na pewno zaoraliśmy, bo tutaj już jest mało. Więc tak, widzowie. W tym odcinku ja już się z wami żegnam. Zostawcie te 10 łapek w górę i lecimy po te 200 subskrypcji na kanale. I ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka. Na razie. Cześć.